Witam Cię serdecznie w podcaście Swojski Język Polski. Regularne oswajanie się z językiem mówionym pozwoli Ci nauczyć się polskiego w sposób naturalny i automatyczny. Wkrótce sam będziesz mówił płynnie w języku polskim. Miłego słuchania! Hej! Czy słyszałeś lub słyszałaś o ostatnich protestach we Francji związanych z zaplanowanym podniesieniem wieku emerytalnego? Te protesty zainspirowały mnie do nagrania dzisiejszego odcinka o systemie emerytalnym w Polsce. Już dawno nie nagrywałam podcastu. Ostatni odcinek, a zarazem vlog o polskim serialu Wielka Woda opublikowałam w listopadzie. W grudniu były moje urodziny oraz święta Bożego Narodzenia. Był to więc miesiąc refleksji, podsumowań, porządkowania w głowie i na zewnątrz oraz odpoczynku. Za to początek stycznia miałam bardzo intensywny. Zgłosiło się do mnie sporo nowych osób zainteresowanych lekcjami polskiego online. Jeżeli więc jeszcze zastanawiasz się nad indywidualnymi lekcjami polskiego online ze mną, to jest to chyba ostatni moment na napisanie do mnie. Myślę, że niedługo będę musiała pomyśleć o stworzeniu listy rezerwowej. Bardzo się cieszę, że tyle osób chce uczyć się mojego pięknego języka. Ja dzięki temu mogę poznać osoby z całego świata. Mam uczniów nie tylko z Europy, ale też z Ameryki Północnej i Azji. Pozdrawiam Was wszystkich przy okazji i do zobaczenia na lekcjach. Większa liczba lekcji w tygodniu oznacza jednak, że mam mniej czasu na nagrywanie podcastu. Dlatego chciałabym jeszcze raz podziękować patronom podcastu, którzy wspierają mnie finansowo na Patronite. Jeśli też myślisz o wsparciu mojej pracy finansowo, to szczegóły znajdziesz na swojskijezykpolski.com w zakładce Wsparcie finansowe podcastu. Przejdźmy teraz do tematu odcinka, czyli do tematu emerytury w Polsce. Dzisiaj przypomnę Ci, czym jest emerytura oraz czym jest ZUS, który w Polsce wypłaca emerytury, a także opowiem Ci, od kiedy jest wypłacana emerytura w Polsce, czyli ile wynosi wiek emerytalny w Polsce, ile wynosi średnia emerytura w Polsce oraz czy cudzoziemiec ma prawo do emerytury. Dla porównania będę też przytaczać dane na temat emerytury w innych państwach europejskich.
Zacznijmy od tego, czym jest ZUS. ZUS to Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jak sam ZUS wyjaśnia na swojej stronie, zajmuje się on m.in. zbieraniem składek na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne, a także przyznaje i płaci emerytury, renty oraz zasiłki. To właśnie do ZUS-u musimy więc zgłosić się, aby otrzymać emeryturę. A czym w ogóle jest emerytura? Emerytura jest świadczeniem pieniężnym wypłacanym przez ZUS osobom, które po osiągnięciu wieku emerytalnego decydują się na zakończenie pracy zawodowej. Ile wynosi wiek emerytalny w Polsce? W Polsce wiek emerytalny wynosi 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn. Mamy więc różny wiek emerytalny zależny od płci. Kobiety mogą przejść na emeryturę 5 lat wcześniej niż mężczyźni. W większości krajów europejskich wiek emerytalny jest jednakowy dla kobiet i mężczyzn. Dla porównania średnio mieszkańcy Unii Europejskiej przechodzą na emeryturę w wieku około 63 lat. Według portalu money.pl najwcześniej pracę zawodową kończą obywatele Luksemburga, średnio w wieku 60,2 lat, a najpóźniej Włosi 65,5 lat. Jak wspomniałam na początku tego odcinka, we Francji natomiast zaczęły się niedawno protesty po tym, gdy premier Francji poinformowała o planowanym podniesieniu wieku emerytalnego z 62 do 64 lat. Osobiście kibicuję Francuzom i sama też protestowałabym, gdyby planowano podnieść wiek emerytalny w Polsce. Jeśli chodzi o wiek emerytalny w Polsce, to istnieją pewne zawody, np. w górnictwie lub służbie zdrowia, w których można przejść na emeryturę 5 lat wcześniej. Są to jednak wyjątki. W większości, tak jak powiedziałam, Polka może przejść na emeryturę w wieku lat 60, a Polak w wieku lat 65. Ile wynosi średnia emerytura w Polsce? Jeszcze trochę więcej informacji o liczbach. Według portalu prawo.pl średnia wysokość emerytur w 2022 roku wyniosła 2767 zł brutto. Według tego samego portalu w 2022 świadczenia emerytalne zostały wypłacone ponad 6 milionom emerytów w Polsce. Dla porównania, według portalu Business Insider najwyższe średnie emerytury w Europie w 2022 roku otrzymali mieszkańcy Norwegii i Szwajcarii. W obu krajach było to ponad 1700 euro miesięcznie i są to już podane kwoty netto, nie brutto.
Oczywiście dla lepszego porównania systemów emerytalnych w Europie powinnam jeszcze porównać koszty życia w każdym z krajów, ale nie o tym dzisiaj nagrywam podcast. A ile w 2022 wyniosła najniższa wypłacona emerytura w Polsce? Portal poradnikprzedsiębiorcy.pl donosi, że było to zaledwie 1338 zł brutto. Uważam, że to naprawdę mała kwota, za którą trudno się w Polsce utrzymać. Na pocieszenie znalazłam też informację o najwyższej emeryturze w Polsce. Portal infor.pl spieszy donieść, że najwyższa emerytura wypłacana obecnie kobiecie to 26 tysięcy, a mężczyźnie 37 tysięcy złotych. Obie osoby przeszły na emeryturę dopiero po 80. Jest to chyba skrajny przypadek, biorąc pod uwagę średnią długość życia Polaka. Statystyki z 2021 pokazały, że przeciętna długość życia mężczyzn w Polsce wyniosła wtedy 71 lat, a kobiet 79. Statystycznie rzecz biorąc, nie warto więc nam czekać aż do 80, żeby przejść na emeryturę, bo po prostu możemy wtedy nie zdążyć nacieszyć się tym zasłużonym odpoczynkiem po długich latach pracy. Czy cudzoziemiec ma prawo do emerytury? Czy polska emerytura przysługuje tylko polskim obywatelom? Otóż nie. Jak wyjaśnia portal eprawnik.pl, fakt nieposiadania obywatelstwa polskiego nie ma żadnego znaczenia dla uzyskania prawa do emerytury przez cudzoziemca. Warunki uzyskania emerytury są takie same dla obywateli, jak i obcokrajowców. Są to podleganie ubezpieczeniu, opłacanie składek, osiągnięcie wieku emerytalnego oraz posiadanie minimalnego stażu ubezpieczeniowego. Tak więc jeśli chcesz pobierać polską emeryturę, musisz po prostu regularnie płacić składki do ZUS. Pamiętaj też, że wysokość Twojej emerytury będzie zależeć głównie od stażu pracy, czyli jak długo jesteś aktywny lub aktywna zawodowo, oraz od wysokości wynagrodzenia, jakie dostajesz za wykonywaną pracę. I to już wszystko, o czym chciałam Ci opowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Na pewno nie wyczerpałam dzisiaj całego tematu, ale być może zainspirowałam Cię do poszukania na własną rękę interesujących Cię informacji o systemie emerytalnym w Polsce. Jeśli będziesz mieć problemy ze znalezieniem potrzebnych informacji, to możesz oczywiście zostawić swój komentarz i postaram się rozwiać Twoje wątpliwości. W ogóle, jak zawsze, będzie mi miło, jeśli zostawisz komentarz pod transkrypcją odcinka na stronie swojskijezykpolski.com lub pod postem o odcinku na Facebooku, Instagramie lub YouTubie. To wszystko na dziś. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia.